Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z dynamicznej gry przeglądarkowej MMORPG Margonem. Dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od bicia Kochanki Nocy, jest to oczywiście Heros na 100. poziom doświadczenia. Oczywiście poluję tutaj na łapki, no szukam jej tutaj ze względu na to, że mogę zdropić sobie łapki. No ale nie to będzie również dzisiaj głównym celem odcinka, ponieważ dzisiaj, jak widzicie, mam tutaj 129 level. Oczywiście na Ertilu postanowiłem, że w końcu po tylu miesiącach zacznę sobie wbijać powoli już ten po prostu 200 level, bo na 114 mając tylko jedną postać, no i tylko 114 maksymalnie, no jest po prostu nudno, tak? No i myślę, że to będzie całkiem spoko, że wbijam sobie po prostu ten level, no i będę miał wiele wrażeń. Tymczasem bijemy kochankę. Kochanka, no musisz oddać coś ciekawego. Co prawda z tą kochanką jest taka historia, że biłem sobie, szedłem sobie po prostu kwiatami, postanowiłem, że do odcinka sobie kochankę znajdę. Powiedziałem sobie, wyrobię się do 14:45, ze wszystkimi respami będzie spoko. A tu kochanka, proszę bardzo, na pierwszym respie na listkach, więc bardzo szanuję. Także co, bijemy ją tutaj sobie bez problemu, 22%, 7, no i myślę, że ona już się składa i co oddaje? No i kurwa, buty hero, ale lepsze to niż takie przeklęte, nie? Oczywiście xujemy, bo to nie jest potrzebne. No i co, mając tutaj 129 level, wybierzemy się po prostu dzisiaj na Wyspę Wraków, dobić sobie level 130, bo myślałem bardzo długo, nawet wczoraj myślałem, co mogę dzisiaj dla was nagrać. No ale jako, że po prostu wbijam sobie już ten 200 level, no to powoli mogę wam te ekspowiska tutaj na odcinkach pokazywać, tak? Więc dzisiaj tym pierwszym expem, co prawda już taką końcówką, bo 130, 131 max, myślę, że tam będę siedział do końca tego wyczerpania, bo zostało mi 76 minut, więc myślę, że do tego czasu ten 131 wbije. Mógłbym się tepnąć tam, no, tą klepsydrą czasu, ale myślę, że będzie ciekawe, jak pójdziemy po prostu, tepniemy się tą miksturą tutaj teleportacji, bo zrobiłem sobie te TP do Tuzmer, żeby mi po prostu było łatwiej expić, bo wiadomo, <clears throat> większość tych expowisk na takie wyższe levele, no, obejmuje tutaj głównie całe Tuzmer. Znaczy myślę, że tak do 106.0, bo potem to już mało co jest. No ale również będziemy podróżować sobie z tym kurwa śmiesznym kapitanikiem, tym Folk chyba Larasz, on się chyba tak wabi, który oczywiście za 50 koła może nas wysłać albo na nasz upragniony ex, albo po prostu wysłać nas kurwa za burtę. No ale to się oczywiście <clears throat> przekonamy, ahoj, oczywiście ahoj, ja nie szukam pracy, tylko ją oferuję. Także co, miejmy nadzieję, że mnie nie zajebie. Za 50k no to drogo, ale zgadzam się. Także pyk, niech Teamos ma na swojej opiece. No kurwa mać, pizdo, a no jeszcze 18 minut, no to jest chyba kurwa żart jakiś. Ja pierdolę, nie, to jest kurwa żałosne.
Nie. Zaraz wracam, po 18 minutach. Jeszcze zapomniałem, że mam TP w depo i chuj. Nie, to jest kurwa chamstwo. Dobra, ZW, zaraz wrócę. Nie no, zawsze musi mnie coś wyprowadzić po prostu z równowagi. No ja nie rozumiem tego, zawsze to jest to, co zawsze, no nie wiem, żałosny ten kapitan. Już się trochę uspokoiłem, jestem spokojny. Wyszedłem sobie trochę na dwór, że tak powiem, oddychałem świeżym powietrzem, niezasmogowanym. <clears throat> I ogólnie przyszedłem tutaj tylko po takie jakieś błogo, żeby coś założyć, żeby chociaż coś było, bo zauważyłem, że z błogiem tutaj no, strasznie krucho, to sobie założymy jakieś takie błogo, który dodaje mi co prawda pancerzu, nie wiem na ile to jest, na 20 minut tylko, no dobra, trudno. Z takim też się da przeżyć. No i ogólnie <clears throat> doszedłem do takiego wniosku, że tu handluje taka typiara. Ona ma taki śmieszny talizman. Talizman tutaj na 120 level. Tutaj jest taki za kurwa aż 1.2M, więc dobra, przeżyję. W końcu czymś się będę musiał no szybciej odradzać, tak? Bo 18 minut czekania to naprawdę można dostać kurwa coś do, <clears throat> że tak powiem, do głowy, no ale dobra, miejmy nadzieję, że teraz ten kapitanik dołoży, znaczy w sumie dołoży się do tego, że <clears throat> jego stateczek nie wpadnie w jakieś kurwa trójkąty bermudzkie i nie zgubi się gdzieś i ja nie wypadnę poza burtę. No bo nie chciałbym drugi raz się niestety zdenerwować, bo no to nie będzie ciekawe dla mojego biurka, bo no już się cykałem, że biurko już poszło, nie? <clears throat> Tak uderzyłem. Sorry, ogólnie mam trochę chrypkę, no ale <clears throat> muszę jakoś z tym przeżyć. Dobra, jesteśmy u tego śmiesznego kapitanika. Jeszcze raz mnie w śmietniku wyrzucisz gdzieś, nie wiem gdzie, to się zdenerwuję. Dobra, więc co? Wyspa wraków, oczywiście 50k. Dobra, jest. Tak, kurwa. Progres. Dobra, no jak widzicie, jesteśmy na wyspie wraków. Wyspa wraków jest to no exp dla takich leveli. No i nawet unikatem przywitali, no to jest po prostu, no to są moje mopki, tak? Co prawda już ten unikat mam, no ale dobra, fajnie tutaj można sobie pozbierać łup, tak? No i kontynuując, Wyspa Wraków jest to dobry tutaj exp na takie levele troszeczkę większe, typu no nawet kolejne uni. Patrzcie, tego uni kurwa lota co chwilę. Tak samo z miksturkami, jak widzicie, miksturek mam tu też mam naprawdę dużo. No i to jest tutaj naprawdę spoko. No i co tutaj mówiłem, że WW to jest oczywiście exp od 120 do 100, około 35 można tutaj tak przeżyć, myślę. Jeżeli ktoś nie daje rady na berkach, myślę, że ja już od 103,2 około będę dawał radę na berkach, że to nie będzie takie wiadomo, ej, padam i muszę tutaj siedzieć do 103,5. Nie no, myślę, że tak nie będzie. Ogólnie już jak wiecie, tutaj sobie troszeczkę expiłem na live'ie, który oczywiście był i dziękuję, że wszyscy Że wszyscy w sobotę sobie wbili na tego live'a, było naprawdę zajebiście. No i kurwa, no zajebiście, no to jest coś, no. Mówię o heroiku i normalnie heroik Milota, no to jest naprawdę coś wspaniałego, no to tutaj widzę, że na kozaku, to za to musi być łapka w górę, nie? To za to musi być oczywiście łapka w górę, bo jak widzicie, tutaj jedno hero mi już na live'ie spadło, więc naprawdę tu tych heroików lota, no naprawdę w chuj trochę, można tak powiedzieć. I ogólnie, no dzisiaj oczywiście jest poniedziałek, kurwa, taki pierwszy dzień szkoły, no co prawda się nie chce, znaczy, no i kolejne unie, jak widzicie tego lota tu w chuj, strasznie, strasznie dużo. No ale to plusik, że mogę sobie to po prostu sprzedać, tak? Sprzedać sobie gdzieś u Tuni, tutaj oczywiście mam to lepsze, no ale może być. No i dobra, kontynuując. Dzisiaj ogólnie jest poniedziałek, dla mnie jest to w sumie tydzień troszeczkę lightowy, ponieważ no, w piątek nie idę sobie do szkoły. No dzisiaj dopiero dzisiaj jest poniedziałek, no ale myślę, że warto sobie rozplanować, co się będzie robić w danym tygodniu. No i w piątek nie idę, bo jest jakiś strajk, to tam kurwa, co ja tam będę robił. No i są ogólnie odwołane zajęcia, także no, zajebiście. No i ogólnie dzisiejszy dzień zaczął się normalnie fantastycznie, bo na pierwszej lekcji oczywiście historia, tak, z najlepszym nauczycielem, tak, jak dla mnie, bo mistrz świata jest. Co prawda oczywiście się spóźniłem, bo wiadomo, godziny tutaj, tak jakbym szedł do szkoły na 7, ale ja zawsze chodzę na 8, bo jeszcze nie mam takich zajęć, żebym miał jakoś na 7, tak. Więc no przyszedłem sobie. Oczywiście miałem takiego farta, to też tutaj sobie cenię, że biegłem po schodach, bo nie zawsze biegnę, bo mogę się zadyszeć, no i tyle będzie w temacie. Zawsze tutaj teraz biegnę sobie po schodach, no i sprawdzał obecność, tak? No i ja oczywiście rozbawiony tym, że akurat wbiłem, jak sprawdził, czy jestem, tak? Więc nie dostałem spóźnienia. No jestem z tego powodu bardzo zadowolony. I ogólnie tutaj mamy takiego szkieleta Bosmana, więc jego tutaj sobie oczywiście zabijemy. Może coś odda, no nic nie odda, no szkoda. Jakiś tutaj miksturka, ale to nie potrzebuję. Jak widzicie, tu u tego kapitana Cooka jest taki quest na 100 chyba 32 albo 131, coś koło tego. Więc ja myślę, że jakoś sobie go potem zrobię, jak już ten level będę miał. No i ogólnie te lekcje są z właśnie tym nauczycielem, no zajebiste, tak? Raz się kurwa spóźniłem, ale to tak celowo zrobił, nie? Był po prostu sobie, stał sobie przy drzwiach, ja biegłem, no i oczywiście drzwi mi przed nosem zamknął, no i to tak trochę lipnie. Także no, chciałem pozdrowić tutaj bardzo pana Marcina, nauczyciela historii, bo naprawdę mistrz świata, tak? A dobra, my skupmy się tutaj na tych szkielecikach. Oczywiście wiem, że nie będzie oglądał, bo jego nie interesują gry. On nie wiem co, ale dobra, nieważne, nie wnikam. Ja tutaj ekspię sobie na tych piratach, bo zaraz wbijam 130. 130 oczywiście level, poziom doświadczenia.
Tą grupkę sobie tu naturkę wezmę, bo nie wiem czy... Znaczy zawsze dałem radę, spoko. Także 1,8% i naprawdę spoko już, na kozaku. Dobra, tu są jakieś te pojedyncze, to nawet ich ruszać nie będę, bo to się naprawdę no, nie opłaca. To już ubiłem? Serio? What the fuck? Nie wiem kiedy. No i ogólnie tak tutaj poniedziałek sobie przeleciał, dzisiaj w sumie najmniej lekcji, jutro kurwa do chyba 15:10 będę siedział, więc no trzeba jakoś przeboleć. Aż do tego czwartku. Dobra, tu już się w sumie exp powoli kończy, a ja tego levela nie wbiłem. Myślę, że teraz tu wbiję. Tak jest, no ostatnia grupka, no tak ma być. Więc to 130 jest. 130 jest, więc jest no zajebiście. Nie wiem, czy tu jeszcze mam jakieś mopki do ubicia. Tu jeszcze jest w sumie taki jedna grupka, to oczywiście no każdą grupkę tutaj cenimy. Aha, to tutaj tylko pojedynczy jest. No ale pojedynczego też ubiję, no i odda na przykład takie pirackie złoto zajebiste. No i ogólnie jak jest spoko, tak fajnie się expi, tu mam ten 130. Już co prawda powinienem iść na berki. W sumie wiecie co? Tu już się mi powoli to respi, ale pójdziemy się przetestować na berki, myślę. Tak się szybko przejdę, zobaczymy, co tu ciekawego jest na tych berkach. Podobno zmienili jakieś outy, no to zobaczymy, co tam ciekawego jest. Chwileczkę sobie. Kurwa, nie Tuzmer, Eder. Eder, wróć. No idź. Dobra, już. Eder, tak jest. Przejdziemy się tylko kawałeczek, bo to raczej chyba nie ma sensu tutaj dalej iść. To berki oczywiście pojawią się w następnym odcinku, bo level cały czas idzie w górę, tak? Level idzie cały czas w górę. No i to jest plusik. Ja tutaj idę tylko czysto rekreacyjno, integracyjno, zapoznawczym te tereny, bo wiadomo, nowe są auty, to trzeba zobaczyć, co tam ciekawego. Mógłbym w sumie już sobie założyć nową zbroję. No, kurwa, ta stara cyganka mnie oczywiście musi zawsze, zawsze zahaczyć, bo jakieś hajs chce ze żebraczka typowa, no typowa taka auto, tirówka taka można powiedzieć. No więc co ja mówiłem, ogólnie mógłbym sobie założyć taki już taką zbrojkę na 130 Hero, no ale myślę, że ta fizyczna co prawda jeszcze działa, więc ta fizyczna może mi coś pomóc, tak? Zobaczymy, jak to się sprawdzi w praktyce na tych berkach. Co prawda, no tam są te pojedyncze, no ale tam myślę, że damy radę. Ogólnie planuję w następnym odcinku przejść całe te berki. Zobaczymy, czy mi się to uda. Myślę, że mi się uda, no i że będzie całkiem, całkiem pozytywnie. Dobra, jesteśmy już tutaj Dolina Rozbójników, to już tutaj jest prawie na miejscu. Więc myślę, że Wyspa Wraków całkiem spoko, no Herko oddała nawet na odcinku. Więc jestem naprawdę, naprawdę zaskoczony mile. Tego nie zakładam, to raczej sprzedam, bo rogata maska to mam lepsze na 110, więc Lepiej by było chyba to sprzedać. Dobra, więc tutaj jest wioska kuli, to sobie już powoli wbijamy. Tam oczywiście są te zapomniane grobowce, gdzie kurwa szukałem kiedyś Patryka. Kto pamięta, ten pamięta. No i dobra, także wbijamy tu na pełnej. Zobaczymy, co tam na berkach słychać, bo co prawda nie byłem jeszcze nigdy tam. Od czasu zmiany tych tam wszystkich grupek, czy tam grupek, czy nie wiem, czy tam grupki zmienili, czy tylko outy. Bo outy są teraz duże. Wiem, że itemki też zmienili, więc myślę, że te itemki można by było sobie sprawdzić, czy też, czy w ogóle są jakieś opłacalne, czy są jakieś nowe. No ale dobra, wbijamy im na chatę. Tu jest, o kurwa, ładne są nawet, no ładne. Jakaś typiara jest nawet, Berserkin Achin. No nic mi nie biorą, bo to są typowe takie chyba mało tu magicznych, nie? Ja mam tu prawie 20% na fizyczne, więc mi oni tutaj nic nie biorą, także powinno być całkiem, całkiem spoko, całkiem pozytywnie. Dobra, tu wszystko na X idzie, znaczy na X, na F. Dobra, to pojedynczą nie biorę. Zobaczymy, co będzie z tą grupką tutaj. Z tą grupką, no wyglądy prezentują się całkiem spoko, nie? Całkiem zajebiście. Tu wiem, że tą E2 chyba gdzieś przenieśli, gdzieś daleko w pizdu. No, dobra, więc mógłbym sobie już w sumie na tych berkach troszeczkę przezimować. Do tego 140 jakoś się przemęczyć. No a potem gobliny, tak? Wszystko na pewno udokumentuję na odcinku. Zobaczymy, jak to jeszcze będzie. Jeszcze sprawdzimy z tymi się łucznikami, co tam są. No i myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Tutaj jak widzicie, no tu są póki co te pojedyncze, tam dopiero dalej się zaczyna kurwa jazda. Z trójkami, nawet czwórkami. Także no myślę, że tu całkiem fajna przygoda na mnie czeka. Jak to był pewien serial Pora na przygodę. Więc no całkiem spoko. Dobra, tu jest chyba ta grupka tych takich łuczników, tak jest. To są kurwa elity? O kurde, ty. Dobra, auto. Nic mi tu takiego nie wzięło. O, jednak zrobili śmietniki, ty. To jednak z elitkami będą problemy jeszcze. No ale dobra, powinniśmy sobie tu poradzić. Także ja wam dziękuję oczywiście za obejrzenie tego filmu. Jeżeli się spodobało, możecie zostawić łapeczkę w górę. Następny odcinek myślę, że tu będzie z całego tutaj, z tych wszystkich berserkerów, całe obejście. No i ogólnie wam przedstawię, co tutaj ciekawego możecie znaleźć, na co możecie się napotkać, jak się przygotować na zwiedzanie tych tutaj terenów, bo na pewno wszystko tutaj, wszystko sobie obadam doszczętnie, znaczy doszczętnie, teraz źle powiem, spenetruję tutaj każdy zakamarek mapek. No i myślę, że będzie całkiem spoko, to oczywiście Łucznicy sprawdzają, czy ktoś nie wchodzi na chatę, no ale ja przeszedłem tutaj kurwa jak ślimak niezauważalnie. Znaczy taki trochę zamaskowany wyznawca seta. No i tutaj jest ogólnie dwa, więc myślę, że na te dwa tutaj sobie skończymy. Także ja wam dziękuję jeszcze raz za obejrzenie. Pamiętajcie o łapeczce w górę, jakiś pozytywny komentarz oczywiście również mile widziany. Także dzięki, no i do zobaczenia w następnym filmie, który pewnie się ukaże gdzieś koło środy. Koło środy lub czwartku. Myślę, że to będzie najbardziej opłacalne. Dobra, także dziękuję, no i na razie.